Święty Mateusz opisuje, że kiedy uczniowie widzieli Jezusa przemienionego, to zlękli się. I ten lęk jest istotny, ponieważ bardzo często w Biblii za lękiem stoi jakaś obietnica czegoś większego. Kiedy pojawia się lęk, to za nim Pan Bóg stawia jakąś nagrodę. I potem zaraz uczniowie zaczynają odkrywać, jaką właściwie moc ma Jezus i kim On właściwie jest. Żeby to jeszcze jakoś lepiej zrozumieć, to powinniśmy też zrozumieć, co to były za czasy, w których żył Jezus. Bo za czasów Izraela, za czasów Jezusa w Izraelu było tak, że można było sobie wybrać samemu szkołę i samemu nauczyciela. No i kiedy się już nauczyłeś, to albo zmieniałeś nauczyciela, którego sam sobie wybrałeś, no albo sam zostawałeś mistrzem. I Piotr z Jakubem i Janem na tej górze przemienienia że zauważają w Jezusie coś, czego do tej pory nie widzieli w żadnym człowieku. I zaczynają sobie uświadamiać, że ten Jezus, On nie jest jednym z wielu nauczycieli, tylko że On jest jedynym. No i chyba przeczuwają, że On jest Panem. To jest też bardzo ciekawe, ale wszyscy ci, którzy spotykali w Ewangelii Jezusa i zwracali się do Niego nauczycielu, mówili do Niego rabbi, to albo nie poszli za Nim, albo nie byli zaproszeni do pójścia za Nim. Natomiast ci, którzy przychodzą i mówią do Niego Kyrie, mówią do Niego Panie, to zostają przy Nim albo za Nim idą. No Judasz w żadnym miejscu nie mówi do Jezusa nauczyciel, nie mówi do Jezusa Panie, tylko mówi do Niego Rabbi, nauczycielu. Nie traktuje Go jak Pana, ale traktuje jak nauczyciela. A nauczyciela albo można słuchać, albo nie, a na pewno można zmienić. Bogaty młodzieniec z Ewangelii był moralnie doskonały, a chrześcijaninem nie został. Jakby nie zaryzykował tej relacji z Jezusem Chrystusem. Dla niego Jezus pozostał tylko nauczycielem, mądrym nauczycielem. Przyszedł młodzieniec, wyszedł starzec. Wrócił smutny, obciążony sobą. Odkrył, że życie dla siebie samego jest po prostu przekleństwem. Bo ta postawa właśnie Kyrie, Panie, ona angażuje życie całego ucznia i daje wolność. Że wtedy człowiek, kiedy nawet doświadcza własnej takiej bezbronności, własnego rozbrojenia, to jest w stanie już powiedzieć, pomodlić się, że Jezu, ja już nie panuję nad swoim życiem, ale Ty jesteś Panem mojego życia. Bo ja już się przekonałem, że jak liczę na siebie, to zawodzę. Ale jak na Ciebie patrzę, to wszystko zaczyna wskakiwać na właściwe miejsce.
Były prowincjał jezuitów, ojciec Wojciech Ziółek, kiedyś został zapytany, czy o nawrócenie trzeba prosić. Powiedział, że jak najbardziej trzeba prosić, ale jednocześnie należy sobie zdawać sprawę z tego, że taka modlitwa jest niebezpieczna, no bo ona może zostać wysłuchana. A wtedy może się okazać, że my nie kontrolujemy swojego życia. Że to jest trochę jak w tym rollercoasterze, leci się w dół i można tylko krzyczeć. Człowiek, dla którego Jezus jest Panem, jest Kyrie, jest Bogiem, to też ma taką świadomość, że nie istnieją takie trudności, które nie miałyby swojego rozwiązania w Chrystusie. Że one też mają jakiś święty cel dla naszego życia i skoro Pan Bóg je dopuszcza, to widocznie ma to jakiś cel. Że ja już wtedy mogę powiedzieć: Panie Jezu, Ty działaj, bo ja się czuję rozbrojony. Jeżeli On jest Panem, to tylko mając więź z Chrystusem, ja mogę poznać sens i mogę poznać cel swojego życia. Skąd się bierze smutek? Skąd się bierze zniechęcenie? Bardzo często z zajmowania się czymś innym właśnie niż Chrystus. No kiedy Piotr szedł po wodzie, miał przed oczami cel, miał przed oczami Chrystusa. Stracił cel, zaczął tonąć. I pewnie patologia duchowa polega jakoś na tym, że jak człowiek pożera świat, zaczyna go konsumować w sposób destrukcyjny, zaczyna się łudzić, że to świat go spełni, że mu da szczęście i kiedy osiąga jakiś cel, przychodzi tylko rozczarowanie i smutek. I takich przypadków naprawdę można podać dziesiątki. Pewien znajomy mi opowiadał, jak to zrobił doktorat. Napisał kilka książek, setkę publikacji. Potem pomyślał, że habilitacja na najlepszej uczelni w kraju, na jakimś prestiżowym kierunku to będzie coś. Habilitacja zajęła mu sześć lat życia. Praca od rana do nocy. Dopiął swego, zrobił habilitację. No i nic. Tylko jeszcze większa pustka. I pewnie kryzys tożsamości następuje wtedy, kiedy Jezus jest jedynie nauczycielem, ale już nie jest Panem. Że kiedy ja się łudzę, że poza Nim mogę osiągnąć jakieś wyzwolenie, mogę osiągnąć wypełnienie. Bo jeżeli Jezus nie jest dla mnie sensem życia, to ja już nie wierzę, że On widzi więcej i On widzi dalej. I mogę prosić, i wtedy nie jestem w stanie prosić, żeby On wypełniał swoje pragnienia we mnie. I myślę, że takie nakierowanie uwagi od siebie na Niego to uwalnia też od takiej presji, żeby wciąż nad wszystkim mieć kontrolę, żeby nieustannie żyć zamartwiając się, bo to, to jest tak, jakbym traktował Go jako nauczyciela, a nie jak Pana, który czuwa nad moim życiem.
Niedawno rozmawiałem z pewną osobą, która podzieliła się takim doświadczeniem, że dokonała w swoim życiu takiego odkrycia, że uświadomiła sobie, że nie potrafi funkcjonować nie martwiąc się. Mówi, że zauważyła, że źle się czuła, jak było dobrze. Że nieustanne właśnie zamartwianie się tym, co było, rozdrapywanie tego, albo nieustannie zamartwianie się o to, co będzie, to dawało jej jakieś to poczucie jakiegoś takiego chorego bezpieczeństwa, że to jakoś była przestrzeń oswojona. I nagle sama zaczynała wynajdywać rzeczy, którymi można się jeszcze zamartwiać, bo inaczej nie potrafiła żyć. Właśnie kiedy tych martwiących myśli nie było, to już człowiek jakoś nie potrafił żyć. To jest ciekawe, że to słowo zmartwienie zawiera też w sobie wyraz martwy. Że jeżeli zamartwiasz się, to stajesz się martwy. Zaczynasz duchowo umierać i rzeczywistość wcale od tego jakoś się nie zmienia, ale człowiek traci wolność serca i traci też ufność w obecność Pana Boga w swoim życiu. Ksiądz Aleksander Radecki, były ojciec duchowny Seminarium Warszawskiego, miał taki zwyczaj, że kiedy spotykał kogoś, kto był bardzo zaabsorbowany sobą, kto nieustannie zajmował się zamartwianiem, to z takim właściwie dla siebie humorem, właściwym dla siebie humorem on zwygma, zwykł mawiać: idź chłopie na cmentarz, tam się opamiętasz. Że każdy jest niezbędny, każdy jest niezastąpiony do czasu. I można oczywiście w głowie sobie pisać różne scenariusze do życiowych filmów, w nieskończoność rozważać to, co minęło, albo to, co ma nadejść, bawić się w takiego reżysera, ale przez to żyć w myślach, a nie w rzeczywistości. Natomiast istotą kontemplacji, doświadczenia też Pana Boga jest mocniejsze zakorzenienie się w tym, co On teraz mi daje. I być może to by mogło być jakieś postanowienie na Wielki Post, żeby zarezerwować sobie w ciągu dnia taki czas na zamartwianie się. Takie piętnaście dwadzieścia minut. Że przyjdę sobie na adorację albo usiądę sobie przed ikoną i będę zamartwiał się przed Panem Bogiem problemami. Że kiedy ja przed Nim staję, to jednocześnie wyrażam, że to nie jest już mój problem, tylko to jest, Jezu, Twój problem. Ty się tym zajmij, bo Ty jesteś Kyrie, Ty jesteś Panem i Ty czuwasz nad moim życiem, Ty obejmujesz to moje życie. Ja mogę wówczas rozważać różne wersje rozwiązań, zastanawiać się, co by było gdyby, prosić o światło, ale po tym ustalonym czasie to warto to zmartwienie zostawić już Jezusowi i podjąć się zadań, przed którymi teraz jesteśmy postawieni.
A jeżeli później znowu byśmy się chcieli zamartwiać, to trzeba sobie postanowić, że się pomartwię, ale dopiero jutro w wyznaczonym czasie, przez kolejne kilkanaście minut. I można to robić z żelazną konsekwencją. I nagle się okazuje, że po tygodniu takiej prostej praktyki, pewnej takiej dyscypliny myśli, to nie tylko same myśli się oczyszczają, ale i wzrasta zaufanie oraz poczucie obecności Boga w naszym życiu. I nagle się okazuje, jak wiele dobrych rzeczy, za które możemy być wdzięczni, po prostu nam się wymyka.